I taka będzie miniaturka.
A to o, zróbmy od razu może. Mamy cudowne miseczki, a w nich karteczki.
Cheers. Machamy?
Nie, później zrobimy chyba, nie?
Machamy?
Miniaturę.
Cześć wszystkim, witamy Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z Save One Drop One, tylko troszkę w innej wersji. Kto tłumaczy zasady?
Widzieliśmy ogólnie ten challenge, w sensie ten rodzaj Save One Drop One u żółwi książkowych, który polega na tym, że losujemy dwie karteczki i z tych dwóch książek, które są na tych karteczkach, wybieramy tą, którą chcemy bardziej przeczytać i są to wszystkie książki nieprzeczytane przez nas.
Tak, czyli na odwrót.
Znaczy 10.
Tak. I ogólnie nawzajem sobie tak jakby przygotowałyśmy te książki.
No, 10 wybrałyśmy. Nawzajem sobie wybierałyśmy.
Jest ich 10. Ja przygotowałam Patty.
Ja przygotowałam Poli.
A ja przygotowałam Asi.
Także nie wiemy w ogóle, co tu jest. Będzie większe zaskoczenie i będzie więcej rozkminiania, niż jakbyśmy sobie same przygotowały.
Tak. Tak.
I nagrywamy w naszym nowym <laughs> studio.
To jest nasze nowe studio Daisy Jones and the Six.
Dzień dobry. Szkoda, że nie widać tych płyt tu. Później pokażemy.
Później we vlogu będzie, z targów.
We vlogu. Tak, zapraszamy.
Mogę zacząć.
Dobra. Chcesz zacząć,
Dobrze,
Tak.
baby? To zaczynaj.
dobrze. Baby.
Wyciągam dwie karteczki. To jest pierwsza i to będzie druga. Taka z takim muzyki.
Ja. Ja się boję, co tu jest.
Bunny!
Oh god.
Teraz
The Atlas Six!
<laughs>
będzie wrzask na Patrycję, jakby co.
Ja myślę, że w sumie chciałabym przeczytać obie. I dzisiaj patrzyłam na targach na The Atlas Six, ale kosztuje 40 zł.
Ej, musisz sobie po angielsku kupić, bo on jest
I
Właśnie.
tak ładny.
generalnie
Ty masz po angielsku?
No i w obwolcie. I ma obrazki.
i z racji chyba tego, że po prostu jestem posiadaczem Bunny, wybieram Bunny. Ale nie mam
Ej, trochę kinda
Dobrze.
jakichś takich, ale
szok.
Ale no.
tak trochę szczerze mówiąc, nie mam żadnych jakichś takich mocniejszych uczuć do żadnej z tych książek. Znaczy wiem, że Bunny Antek poleca, Atlas Six dużo innych osób poleca, ale wiem, że to jest chyba kilka różnych perspektyw i to tak, nie wiem, nie mam chyba takiego moodu teraz na taką książkę, więc Bunny.
No właśnie. Mhm. Mhm.
A, bo w ogóle plan tego challenge'u jest taki, że jak wybierzemy te książki, to do czerwca chciałybyśmy nagrać vloga z chociaż jedną, dwoma tymi książkami, jak je czytamy.
Dobra. Że musimy je przeczytać po prostu. Powiedzmy, że to... Dobra, wylosowałam. Uwaga, rodzina Monet. <laughs> Mocny tutaj.
Myślę, że to jest ulubieniec po prostu Patty, nie?
Myślę, że tutaj strzał po prostu na całym... I dom zbrodni.
No, Patty.
Dom zbrodni.
O, ale trudny wybór.
Ale trudny.
Ja bym wybrała monety, no monety totalnie.
Monety byś wybrała, nie? Dlatego ja się nigdy nie zgadzam z Asią i wybiorę dom zbrodni. <laughs>
Ja wtedy w 3 na 3 Bookery bym miała przeczytane Dom Zbrodni.
Tak.
A bez kitu. I dosłownie my zaliczamy tak Christie powoli.
Tak. My tak Christie wszystkie po kolei czytamy.
Wszystkie przeczytały i nie było już nikogo. Teraz Dom Zbrodni.
No. No i bardzo dobrze.
November 9. O, to jest...
Wow!
Oh god, ej, faktycznie, ja mam to na półce.
Ale to przemyślała, ty.
November 9.
No.
No, to było przemyślane.
I The Henna Wars. O!
Bo z Polą jest o tyle łatwo, że jak u niej jesteśmy, to Pola ma wszystkie te książki, które ma nieprzeczytane w Krakowie i one są włożone i ja to sobie przypominałam obraz mieszkania i ja takie, o, to było.
Ty też masz. Tak. I my zawsze je oglądamy.
Tak, dlatego ja mam strasznie gatunkowo Matko Boska.
No. Tak. Tam masz wszystkie po kolei z targów ułożone.
<laughs> Dokładnie. <laughs> Ej, bez kitu, ja nie czytam książek. To jest dosyć trudny wybór, ale myślę, że Bardziej The Henna Wars, bo ostatnio tak z Colleen Hoover mam takie.
No. No już tak siadło.
The Henna Wars, no. November 9 to jest tak, że w sensie obie mam w ogóle po angielsku, co jest najlepsze.
Serio? Myślałam, że November 9 masz po polsku.
No i mam w ogóle w jakiejś innej okładce niż ta polska.
O lol. Ty masz tej takiej niebieskiej z tymi różowymi czymś takim chyba.
Niebieska z kwiatkiem. Tak.
No.
I z jednej strony chcę November 9, ale to nie jest taka książka Colleen Hoover, którą muszę teraz przeczytać, a wiecie, od razu. A The Henna Wars.
A jaką książkę Colleen Hoover byś chciała przeczytać teraz już musisz od razu? It's Us?
Znaczy nie mam, znaczy chciałabym zrobić read It Ends With Us. I w sumie bardziej bym chciała przeczytać Nagie Serca.
Interesting.
Okej.
No. Także The Henna Wars, bo jednak też wyszło i dużo osób się zachwyca, więc chciałabym zobaczyć.
No.
Spadochrony. Nie, ta historia ze spadochronami jest taka, że
Slay.
Spadochrony?
ja dwie książki temu, tylko że musiałam teraz czytać książkę do TBR-u, obiecałam Bukolandii, która jest dumną matronką tego tytułu, że jak tylko skończę jakąś książkę, którą czytam, to ja zacznę Spadochrony.
Tak. Ja się nie spodziewałam, że ja przeczytam szybciej Spadochrony niż Osia.
Hrabia Monte Cristo.
<laughs> Boże.
Historia jest, znaczy ja bym
Ale wybór.
No.
bardzo chciała przeczytać tą książkę, bo wiem, że ona robi teraz furorę i jest mega polecana i w ogóle, ale ja wiem, że ona też jest bardzo objętościowa i ja nie czuję się na nią gotowa, żeby przeczytać tak grubą książkę i z taką tematyką i to jest też klasyk, a ostatnio mam strasznie taki, zazwyczaj mam taki hit or miss z klasykami, ale ostatnio to jest miss.
No.
Ale to tak samo jest z Przeminęło wiatrem, że to jest taki
No.
O właśnie.
grubas.
No właśnie i
No.
Dlatego się sram Przeminęło z wiatrem.
mam już tego jednego grubasa na półce i chciałam go przeczytać Przeminęło z wiatrem. I bardzo często prawie w każdym TBR-ze albo książce, której chcę przeczytać, mówię Przeminęło z wiatrem. I nie przeczytałam tego jeszcze, więc wybieram tutaj Spadochrony i ja na pewno będę czytała niedługo.
Ola.
Ola.
Dobra, uwaga. Ej, co?
O!
The American Roommate...
A więc tak.
O, ma Experiment.
Ja chciałam powiedzieć tutaj, dlaczego ja wybrałam The American
A to jest to, no, czekaj, to jest to nowe od
Tak.
Roommate Experiment.
otwartego?
Dlaczego ja to wybrałam?
No.
Ostatnio byłam na siłowni i dziewczyny obok mnie, dosłownie miały szafkę jakoś obok mnie, zaczęły mówić, że wyjęła ta jedna właśnie ten The American Roommate Experiment, boże, ten tytuł <laughs> jest taki straszny, jest długi.
Słuchamy. No. No straszny. Przeraziłam się.
I powiedziała, że jest mega, The Spanish Love Deception było bez sensu i w ogóle niefajne, a to jest super.
I'm impressed.
I żeby to tam przeczytała jej koleżanka.
O Jezu.
I ja byłam jak, to może ja też.
O lol.
<laughs> I faktycznie słyszałam o tym dobre opinie, bo o Spanish są
Ej, no to serio?
Tak, no potem
strasznie mieszane, a
No.
straszne.
o tym nie było jakoś tak bardzo aż
No mi się
No.
kontrowersyjnie.
Ej, ja pierwszy rozdział The
Spanish na przykład nie podobało.
No właśnie.
Spanish czytałam u Hani, jak byłam.
Także American.
I to po angielsku. I przeczytałam pierwszy rozdział i nie przeczytałam całej książki już, bo jakby zrezygnowałam. Także dobra, chwila, wylosujemy drugą. Odkryj mnie. <laughs> O nie! Co ja mam tutaj?
Kochani, kochani.
Ja myślę, że wybór może być tylko jeden.
No ja też tak myślę, bo inaczej by mnie tutaj wyrzucono zaraz przez balkon, generalnie. Nie, no bo jakby wiecie, to The American bym chciała przeczytać, Też może.
Też może?
Też może, no ale jakby nie miałam w TBR-ze, nie chciałam tego na razie kupować, ale jakby mi się kiedyś nawinęło, to bym przeczytała.
Tego nie miałaś w TBR-ze, ale...
Ale że ja nie chcę mieć nieskończonej serii, bo muszę kiedyś Julkę skończyć, no to wybieram Odkryj mnie.
O, Okrutny książę Sajda, nie?
Boże! Widać, że Babyk jest terroryzowany w tej rodzinie.
Ej, widzę, jak tylko ta płyta zjechała.
No. O nie, o nie.
Ojeju. Już się boję, jak ludzie będą dosłownie się o to opierać.
Mówiłam, że to spada. No.
Nie, to wszystkie polecą.
Mega. Jestem ciekawa, co mi Asia przygotowała.
Dużo różnych rzeczy.
A tego akurat nie mam.
Czego?
Córka bogini księżyca.
A, myślałam, ja byłam przekonana, że ty masz w Krakow.
Nie, nie.
No ja przysięgam ci, że ty to masz. Mi się wydaje, że Pola ma to na półce.
Nie, bo ja to chciałam kupić na KTK.
Pod telewizorem.
Nie.
Ty nie masz tego pod telewizorem?
Nie.
No to...
Nie, czekaj, co ty masz?
Nie no, nie no, w sensie...
Dobra.
<laughs> Jest to...
<laughs> Joanna za słabo obserwowała. Ona musi następnym razem zrobić zdjęcia mojej biblioteki.
Tak, tak.
No to za słabo
Ej, kiedyś robiłaś.
Nie no, ja w sumie, ja się trochę nie dziwię.
zaobserwowałam. Chciałam tutaj publicznie <laughs> przeprosić.
<laughs>
Nie no, to w takim wypadku musisz kupić.
Mhm.
To jeszcze nie wiem, co jest drugie. <laughs> Bardzo podobnie Nasza puste przysięgi.
A co dałam? A, albo, no tak.
Ej, mogę...
Możemy zrobić buddy reading wszystko z tych przysięg.
No właśnie chciałam Puste przysięgi, bo ja chciałam to w sumie przeczytać.
Ja też chciałam to w sumie przeczytać.
I bo po tylu zachwytach ja byłam taka nieprzekonana, bo myślałam, że to są takie drugie dwory, a że
Tak.
O matko.
podobno jest lepiej i że... W sensie inaczej, ja lubię dwory, to jest guilty pleasure, ale trochę miałam takie...
Ja też jestem bardzo ciekawa.
Girls. Trzy pierwsze tomy. Nie, a tak serio? Nie, no nasze puste przysięgi takie, ja wiem, że po to faktycznie bym mogła nawet teraz sięgnąć.
Wydawnictwo Young teraz wykreśla cię ze swojej listy po prostu.
Dobrze.
Max, wyślę ci pieska.
Do widzenia.
<laughs> Daisy Jones and the Six? Czy to jest teraz time na Czy to jest czas na wyznanie?
Kto by się spodziewał? Tak.
Ponieważ ja byłam przekonana, że <laughs> przeczytam do moich urodzin Daisy Jones and the Six i zaplanowałam imprezę o takim temacie.
Herbatka.
Ej, sytuacja była taka, że niestety byłam bardzo chora i miałam zastój czytelniczy i nie przeczytałam, ale uznałam, że vibe jest super, a nie chcę czytać na siłę, żeby nie skrzywdzić tej książki.
Tłumaczy się.
Dobrze, no,
Dlatego też <laughs> moi goście
Tłumaczy się.
tłumaczę się.
jeszcze nie wiedzą. <laughs>
<laughs>
Ale się dowiedzą po tym filmie. Dobrze, że już będzie po imprezie.
A jeszcze strasznie się śmiałam, jak Amy Insane Reads dzisiaj dosłownie w pociągu zadawała storkę z
No.
Tak.
Daisy, że zaczęłam, przeczytałam pierwsze 100 stron i jest super i miałam takie:
Jeszcze Łukasz ma nad tym patronat.
Tymczasem Joanna, patronat.
Łukasz Talking Cloud, który tu dzisiaj będzie.
It Ends With Us i ja myślę, że tutaj wybór jest bardzo prosty.
O.
<laughs> Nie no, żartuję. I mimo, że jest...
Ale byś została wyrzucona.
To ty będziesz siedzieć na balkonie?
Tak, już wiemy kto. Tylko wziąć kurtkę. Mimo, że to mam od KTK i chciałam zrobić z Patty Buddy Reading i specjalnie po to kupiłyśmy It Ends With Us i jestem strasznie ciekawa i moja bestie przeczytała i ona ocenia ludzi na podstawie tego, jak ocenili It Ends With Us.
Tak. Kupiłyśmy.
Nie no, żartuję. Ale jej się po prostu strasznie nie podobało i powiedziała mi, żebym koniecznie to przeczytała, żebyśmy mogły to obgadać, ale ja bym jednak chciała przeczytać Daisy Jones and the Six i w końcu dowiedzieć
O kurde.
Wow.
się, Dlaczego jest taka super, dlaczego dziewczyny ją tak kochają i w końcu móc obejrzeć serial, dlatego ja myślę, że
Wow.
Ja myślę,
Wow.
chyba jutro pójdę na
że...
Ale będą
A czekaj,
Poznańskie.
jaja.
czytałaś Ewelinkę?
Tak.
No, jeszcze tego by
Jak ci się podobało?
Mega mi się
Mega.
brakowało.
podobało, ale szkoda, że...
Daisy na pewno ci się spodobało.
Na pewno.
Ja jutro zobowiązuję się pójść na Poznańskie i przyjść z Daisy.
Czekam na twardą...
Sprawdźcie w book haulu, czy to prawda, czy kupiła.
Ja czekam na twardą oprawę Daisy.
No true.
Tak, z obwolutą.
Patty?
Wink, wink.
Ja losuję dwie. Wzór na miłość, oto mam, bo mi kupiły na urodziny.
O!
A to mam w TBR właśnie na swój rok i Roommate.
No, a ja też bym chciała to przeczytać. Roommate. Uhu.
Ej, obie mają ten sam kolor.
Ej, obie są żółte, no, ale jakby, no wiecie, Roommate...
Obie są smutne.
Ej, w sumie...
Oba smuty.
Nie no, ja myślę, że na pewno prędzej przeczytam Wzór na miłość przez to, że ja mam Wzór na miłość u
<laughs>
Ej, ja bym chciała wzór na miłość, a nie ma poradnika.
siebie.
A ty nie chcesz tego kupić jutro?
Tym bardziej, że Christina Lauren...
W sensie roommate'a?
No może kupię, ale Wzór na miłość jest dłużej na półce.
Ale z drugiej strony wiem, że Wzór na miłość też, że to jest jednak Christian Lauren.
I to jest jednak Christina Lauren, a ja czytam
No.
Patty, ale roommate jest od 18 lat.
Christinę Lauren, w sensie Rosemary Skira. O Jezu. A jaką ma skalę bez tego, bez, jak to było? Bez trudności? Jaką ma? Dobra, wybieramy Wzór na miłość.
Ilość papryczek.
Naszym ulubionym hobby jest sprawdzanie skal spices.
Ilość papryczek. Bez spicy papryczek na książkach.
Dowiedzieliśmy się ostatnio, że mało książek ma 5.
Mało książek ma 5,
Mało. Chyba że z niezwykłego, ale jakoś smutek.
ale pani z Poznańskiego nam poleciła jedną, która ma 5.
Tak.
Z kobiecego.
Z kobiecego, no. Musimy iść zobaczyć jutro.
Idziemy.
Dobra, biorę jakieś randomowe, poskładane, że po prostu...
Bo ja ci ładnie składałam.
Loveless. O, okej, dobra, Loveless.
O!
A możemy to zamienić na jakąkolwiek inną książkę Alice Oseman po kolei, którą mam, bo Loveless jest ostatnia.
Tak.
Czas O!
Wow! Ej, jedna i druga jest od bardzo dawna na twojej półce.
Może nic nie musisz zamieniać.
Ej, to jest ciężki wybór.
Tak, no.
Czas żniw masz od KTK z 2 lata temu prawie.
Mam wrażenie, że one są na równi. Ale ja bym chyba chciała ruszyć Samantą Shannon.
Do it.
Bo Alice Oseman zawsze tam będzie, nie? Ale zawsze będzie, nie?
Właśnie.
Ale wiecie, o co mi chodzi, no. W sensie, bo Czas żniw w ogóle czeka na mnie od 1,5 roku zaraz.
Tak. No od 1,5 roku.
I jakby ona ładnie tak stoi, a ja mam całą serię.
I czeka, no kupiłaś całą serię.
I czeka. No, ale najpierw mówiłam, że przeczytam Zakon, więc przeczytam Zakon, teraz czas na Czas żniw.
Przeczytaj zakon.
Dobrze.
Tak.
Tak?
Jest progres.
Dobrze. Teraz ja losuję, mam <laughs> Aspik.
Uuu.
Ja mam w ogóle taką pasę do książek, które wygrałam, jak na przykład Aspik, że ich nie czytam.
Mhm.
Mhm.
I że zawsze mam takie, o, ale super, chciałabym to przeczytać, ale fajnie, że wygrałam.
Dokładnie.
I to mam takie, Book Lovers. O, to jest dobre, dobre, dobre jest to.
Dobre zestawienie.
Dobre, widzisz?
Dobre to jest, ponieważ dla mnie Emily Henry jest taką autorką, którą jak mam taki, ja muszę mieć na nią po prostu specjalny humor i wiem, że już jest w audiobooku i w sumie wolę jej książki w audiobooku, ale nie jestem jakoś tak bardzo ciekawa Book Lovers i w tym przypadku, w tym zestawieniu jestem o wiele bardziej ciekawa Aspik, tym bardziej, że mam go na półce i wiem, że w book haulu tego nie zobaczycie, ale jestem naprawdę przed moją wyprowadzką z Poznania.
Medal dla mnie. Tak.
Chciałam zmniejszyć jak najbardziej ilość nieprzeczytanych książek, idzie mi świetnie.
Mhm.
<laughs> Więc wybieram Aspik.
I też jestem ciekawa, bo jak ona wychodziła, to naprawdę były nad nią takie zachwyty.
Super.
Co prawda teraz to mocno
Mhm.
No.
ucichło, ale jestem ciekawa Asopik.
Ale mam wrażenie, ostatnio na przykład czytała Gabi, Reader Friendly, i ona naprawdę jej się podobało. 5 gwiazdek tam dała.
Wow.
No, także ej, ja w ogóle też muszę przeczytać Asopik.
I'm shocked. Grown, dobra. Dobra. I pod kluczem.
Pod klucz.
Oj, z pod kluczem? Chwila, które to jest pod kluczem? To żółte?
To jest to takie najbardziej popularne.
Najbardziej popularne, no to ja to mam. W sensie moja mama to ma.
Mhm.
Ja jej to kupiłam i stwierdziłam, że ja tego czytać nie będę. <laughs> No, więc jakby tutaj wybór jest oczywisty.
A, no to super. Ale mi się podobało Pod kluczem, tylko końcówka była taka.
Ej, też znowu dwie żółte takie.
Ej, bez kitu.
Ja mam szczęście do kolorów,
Koloru.
Ładnie matching, no.
no, matching.
Tym się układa.
No, więc jakby tutaj Grown zdecydowanie bardziej mnie ciekawi, bo pod kluczem już tą swoją premierę miał jakiś czas temu.
Ground też jest świetna.
Szybciej bym przeczytała tą taką nową zimową.
Jedno po drugim?
To jedno po drugim, tak, to zimowe, niż pod kluczem.
A, no.
No, więc wybieram Grown.
Okej. O, Ari Dante.
Wow, <laughs> mocne tutaj.
Kochani, kochani, ja czekam na tą książkę. <laughs> A to już trzeci miesiąc mija od premiery.
Ari i Dante 2, co nie? 2. 2.
Dwa. W sensie, no, druga.
I ona patrzy z półki, w sensie.
Ona patrzy, stoi.
Ale na nią trzeba mieć taki. Ja nie chcę się rozczarować.
Długo i szczęśliwie też stoi.
Ja muszę mieć. No.
Długo szczęśliwie stoi. Taka przyjaciółka.
Królestwo Mostu. O kurde. O kurde,
O kurde.
Ale ja szczerze, jak nie wybierzesz Ari i Dante, to wydaje mi się, że ty siedzisz dzisiaj na balkonie.
Królestwo Mostu.
Tak. <laughs> Ej, ja wybrałam Odkryj mnie.
Ale właśnie chciałam powiedzieć, no. Tak, ale w sensie wiesz, jak wybierzesz Królestwo Mostu, to super.
Ale co? <laughs> O, nie mogę.
Ej, to jest taki
Ale you know.
Ale ja nie wiem, ale teraz się zastanawiam, jakby od której bardziej nie chcę być skancelowana.
szantaż w tym filmie.
Tej to patronat, drugiej to patronat nieoficjalny. <laughs>
Nie, Królestwo Mostu nie podobało mi się aż tak. W sensie to jest dobra książka i ja lubię tą autorkę, ale o wiele bardziej podoba mi się...
Co to jest Królestwo Mostu? Co to jest Królestwo Mostu, Hania?
Magia cierni?
Nie, o wiele bardziej podobała mi się od niej Porwana pieśniarka.
A.
And I stand that.
Kochani, teraz jest Libra moment.
No ja nie wiem, to tutaj przeważa o twoim losie generalnie w bookerach.
<laughs>
No, musisz wybrać.
Ja i decyzyjność.
Uwaga.
Uwaga.
Żadnej nie bierz.
<laughs> Wtedy to już wylatuję.
Nie! Hania powinna być za Arim i Dante.
Nie wiem, bo nie wiem, czy bardziej chcę siedzieć dzisiaj na balkonie, czy rozczarować.
Siedzieć dzisiaj na balkonie, no. Znaczy wiesz co, ale nie no, bo sobie Pola, to jest czas do czerwca. I mamy przeczytać jedną, dwie, więc nawet jak wybierzesz, to nie będziesz musiała jej czytać. Ale side będzie.
Ale w sensie, bo ja wiem, że Ariego i Dante zaraz będę czytać, to na pewno, bo ja mam humor aktualnie na nie.
A?
Humor ma.
No to wybierz Aridan.
<laughs> Nie, bo ja już raz odrzuciłam, już muszę się...
Wstydzę się.
Dobrze, wezmę Królestwo Mostu. Ale Ari i Dante i tak przeczytam, wiesz o tym, nie?
No, na pewno.
<laughs> No.
Tak, ja już to widzę. Jak nie przeczytasz teraz w miesiąc po tym, to po prostu...
Jasne.
Spodochrony też miał czytać.
No Jezu.
O!
O!
Otworzyłam. Lepiej niż w filmach. I to jest książka, którą bardzo chciałam czytać i w końcu ją kupiłam, bo uznałam, że it's time.
W końcu. W końcu.
A drugie to...
Our Violent Ends. I tak, a Hania, zatkaj uszy.
Co to jest?
Zatkaj uszy, bo to ci się nie spodoba.
Co to jest?
Drugi tom tego.
Więc to jest drugi tom, This Violence Delight.
O, This Violent Delight.
I historia z This Violence Delight jest taka, że ja to czytałam rok temu, jak nagrywałyśmy filmik, że czytamy książki Jaguara. Ja nie byłam w stanie skończyć tej książki, jak czytałam ten filmik, po prostu zatkaj uszy, bo mi się tak ciągnęło i po prostu ja mam bardzo dużo rzeczy do powiedzenia o tej książce.
Ale ten filmik miał porażkę.
I Our Violent Ends, historia jest taka, że ja chciałabym wiedzieć, jak się kończy ta historia i chciałabym ją skończyć, ale obchodzi mnie na tyle mało, że nie chcę jej kupować. I nie chce mi się jej też czytać.
Zabiłaś ją.
W sumie gdyby na przykład kiedyś magicznie pojawił się audiobook. Hania siedzi z takim...
To Ari Dante, co to było
Gdzie ja jestem?
Hania ma dość po prostu.
Tak.
I gdyby magicznie pojawił się audiobook, to ja bym ją przesłuchała i skończyłam tę serię. Więc ja ją mam na tym Want to Read z takim one day. Ale to jest takie bardziej chyba odległe niż teraz.
Aha, to dlatego.
I jak pamiętam, że jeszcze w ogóle Bukolandia do mnie napisała, jak nagrywałyśmy chyba Rozczarowania 2022 i Bukolandia miała takie, że Jezu, podobało ci się This Violence Delight, a ja miałam takie nie. A ona mówi, o to dobrze. To dobrze.
<laughs> Hania jest załamana.
Także tak.
Haniksa się załamała.
Hania czyta dla book loversów z tyłu.
Więc i to jest, znaczy, to jest, tutaj teraz zrobię Hani takie spokojnie, to nie była aż tak zła książka, ale ja spodziewałam się, że to będzie taka moja totalna miłość po tym klimacie, a nie była niestety, dlatego wybieram Lepiej niż w filmach, bo szczerze mówiąc nie znam złej opinii o Lepiej niż w filmach.
Mogło być gorzej.
I
Właśnie.
O, też to jest prawda.
też w końcu chcę zrozumieć, dlaczego wszyscy kochamy Wesa.
No to jest... Tym się ratujesz. Dobra.
No widzisz, Hania, słuchaj, ty tutaj The Do-Over i Lepiej niż w filmach, a jakiś tam Violent Delights, proszę cię.
No właśnie.
Proszę cię.
Ale...
Boże!
Side-eye!
Uwaga, mechaniczny anioł.
O, mogłabyś to w końcu przeczytać.
No bo jakby, żeby zaliczyć 3 na 3 Bookery, a nie 2 na 3, nie? Diabelskie maszyny.
Dobra, ale...
No.
Grobowa cisza. Ej, przecież ja czytałam Grobową ciszę i żałobny zgiełk.
To pamięć, ukochane równanie profesora.
Daj mi inną. Też to czytałam chyba.
Almonda daj.
Nie pamiętam. Almonda? Nie mam na TBR-ze Almonda.
Ukochane równanie profesora.
No to
Dobrze, i tak z tego zestawienia, no... Grobowa cisza, żałobny zgiełk. Czytałam to już w sumie, nie wiem, 2 lata temu ponad.
Ja myślałam, że nie.
Ale zobacz, jaka to jest dobra dziewczynka. Ona mówi, że jej mechaniczny anioł, bo Bookery byłyby 3 na 3 i ona bierze, a ty jej Ari Dante i co? Nie.
Po prostu ja dzisiaj śpię na wycieraczce.
Tutaj są takie wnioski po tym filmie, tak, że Pola śpi na wycieraczce, Asia zostanie wyrzucona przez Hanię przez balkon, a ja jestem tutaj terroryzowana przez Bookery.
Wyjdź sobie tam skąd ją. Nieprawda.
A ona ma dwa łóżka do spania dzisiaj.
Koniec. A ja mam 2 łóżka i z Hanią wygrałyśmy.
Ja już ją wywaliłam.
O! O, The Atlas Six.
Wow!
Wow.
Wow.
<laughs> Upadek Lewiatana. Oh my god.
O Boże, w końcu! Ej, zaczęłaś to na maratonie.
To jest wielki powrót książki z maratonu.
Wielki powrót.
Ogólnie to tak. Sytuacja jest taka, że Upadek Lewiatana...
To na bardzo chciałam przeczytać i miałam tylko minutę na telefon, to przeczytałam 10 stron.
To się w ogóle nazywa Upadek Lewiatana?
Nie, szczerze?
Przebudzenie.
Przebudzenie. Nie mogłam sobie przypomnieć, jak to się nazywa, a nie chciało mi się...
Padł. Upadek i przebudzenie. Synonimy! Synonimy!
Fajny synonim.
A nie chciało mi się sprawdzać i nie mogłam sobie przypomnieć i byłam w 10% pewna, że to się tak nazywa i dopiero teraz miałam takie zaskoczyło, jak Pola powiedziała, to się nazywa Upadek Lewiatana, ja takie...
Upadek i przebudzenie. Ja tylko po Lewiatanie poznałam. Mogłeś napisać Lewiatan.
Ale jest chyba jakiś tom, który się nazywa Upadek. W każdym razie, co do Przebudzenia Lewiatana, audio bym sobie tu wzięła, ale Atlas...
Masz papierową? Asia ci kupiła.
Masz papierową?
Ja mam oba papierowe.
Obie papierowe.
Oh my gosh.
No.
Taki miałaś mood na sci-fi.
Taki był wtedy mood na sci-fi.
To był mood na sci-fi. Ale ja chcę chyba to prawdopodobnie przesłuchać.
<laughs> Na 10 stron sci-fi.
No, taki był mood. Ten moment bardziej mood mam na The Atlas Six. Ale Upadek, nie wiem, Przebudzenie Lewiatana, w sumie bym przesłuchała w audio.
Nie no, w sumie ja szczerze mówiąc jestem ciekawa, jak to ocenić The Atlas Six.
I się zastanawiam.
Jak ocenisz dobrze, to ja może w końcu przeczytam.
Mam wrażenie, że szybciej sięgnę po The Atlas Six na ten moment, ale jakby z drugiej strony jak mnie natchnie nagle na Przebudzenie Lewiatana. Dobrze, wezmę The Atlas Six, bo to, dobra, jako czytanie, nie?
Robimy teraz rating z tych pięciu, które wygrały. Uwaga, ustawiamy.
Ja zacznę.
Asia, zaczynaj.
Bo już mam ustawione. Na piątym miejscu jest Aspik. I'm sorry, must read. Na czwartym miejscu jest Bunny.
Dobrze.
Ale ja mam po prostu dobre pozycje. Na trzecim miejscu są Spadochrony. Booklandia, nie canceluj mnie. Daisy Jones and the Six i Lepiej niż w filmach. W sumie chciałam na odwrót dać. Dobra, na drugim miejscu jest Lepiej niż w filmach, a na pierwszym jest Daisy Jones <laughs> and the Six.
Czekaj, ja to ustawię.
You better do it. You better do it.
Co? Co? Jeszcze raz, jeszcze raz.
Aspik, Bunny, Spadochrony, Lepiej niż w filmach, Daisy Jones and the Six.
Dobra, byś spróbowała.
Dobrze.
Chwila, bo jeszcze ustawiam.
A co było na drugim?
Mogę przyjść na moją imprezę już?
<laughs> Co było na drugim?
Nie możesz.
<laughs> Lepiej niż w filmach.
A na trzecim?
Spadochrony.
A gdzie były nasze puste przysięgi?
Nie miałam.
Aha, dobra, nieważne.
Wywaliła.
Nie, nie miałam w ogóle.
Dobra, teraz ja. Od piątego.
Ja nie miałam, przysiągam.
Na
A to ja miałam, dobra, nieważne.
sam dół dałam Clone, ale tylko dlatego, że ostatnio dużo czytałam książek o tej tematyce i jestem nią zmęczona, więc jakby bez sensu, żebym czytała teraz kolejną.
Tak.
Ale ją przeczytam kiedyś, tak.
No ale mamy w pamięci, mamy w pamięci.
Potem Mechaniczny Anioł. <laughs>
Zastanowimy się nad tą wycieraczką.
Dobra, dobra, nie, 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 bo ja tutaj, no są po prostu lepsi kandydaci,
<clears throat> Ale co
No, to
sorry.
to w ogóle? Nie, nie, wychodzę, wychodzę.
Tak, no nie, Odkryj mnie w ogóle na piątym powinno być.
Nie wiem.
Hania!
Hania wspólnymi siłami.
Hania to już jest zbanowana.
<laughs> Wyrzucamy.
Potem Wzór na miłość, bo to jest takie 50-50.
No, to akceptujemy.
Romansik. No to jest ten. No i no tu się zastanawiałam.
Ale że ja uważam, że mechaniczna nie powinna być wyżej.
Dobra, cicho. <laughs> Ja tak nie uważam.
Potem jest Odkryj mnie, a na samej górze Dom zbrodni, bo dawno nie czytałam nic od Christie.
I kupiłaś dzisiaj.
Ja akceptuję to tylko dlatego, że Dom zbrodni jest krótki.
No, więc jakby to jest krótkie, że wyżej jest Dom zbrodni. No właśnie, bo jest krótki.
No, to prawda.
To jest mądre tłumaczenie, a Odkryj mnie jest dłuższe.
No jest.
Pola?
To jest najdłuższy tom.
No i go nie mam. That's it.
Pierwsze, znaczy piąte, <laughs> Królestwo Love.
Nie, wybiorę Królestwo Mostu, Asia, spokojnie. Nie, nie, ja to wybiorę.
A Ari i Dante byłby gdzie?
Nie, nie, nie. Wybiorę Królestwo Mostu.
Ari Dante?
No.
Na szóstym.
Uuu, to bym musiała to przeanalizować.
No widzisz?
Chyba na drugim byłoby.
No dobra.
O. <laughs> To nieźle.
Ale nie, ale Ari Dante inna sprawa. Królestwo Mostu na piątym, na czwartym The Henna Wars, na trzecim The Atlas Six, na drugim Nasze Puste Przysięgi.
Mhm.
Nie wiem, dlaczego ciągnie mnie do tej książki tak bardzo w tym momencie, ale Nasze Puste Przysięgi.
Ej,
I Czas żniw na pierwszym.
O!
jaka fantastic tutaj.
O, no, ej, serio, fantastic. Ja ci
Fantastic.
Czemu tu nie ma Lewiatana?
dałam jakiś taki dziwny wybór. Bo go odrzuciłam.
No bo go odrzuciła.
Dobrze.
Dziękujemy wam za oglądanie tego odcinka. Fajna forma była, tak?
Mamy nadzieję, że wam się spodobało. Dawajcie znać w komentarzach.
Dajcie znać, co wy byście wybrali.
O!
O!
Mądre. Dobra, koniec. Żegnamy się z wami do następnego filmu.